Także tylne zaciski już pomalowane pędzelkiem na sztukę. I biorę się za przód. Co z przodem? Trochę będzie więcej roboty. Zauważyłem, że na tych wahaczach jest zajebisty luz. Także je wymienię. Oczywiście na używane. Znaczy może nie wiem, czy oczywiście na używane. No mam drugie takie w bardzo dobrym stanie, prawie nowe, więc założę je, dokończę je i założę wtedy nowe. Pomaluję sobie zaciski. Też raczej tak na sztukę, szczerze mówiąc, żeby tylko kolor złapał, trochę je wcześniej popryskałem podkładem. Zwrotnicę pomaluję na czarno. I co jeszcze będę tutaj robił? Chcę wymienić sanki od V6. Wtedy ładniej mi podejdzie tamta łapa od skrzyni biegów, co wtedy ją przerabiałem. Podejrzewam, że jest na niej taki mały luz lub coś źle pomierzyłem. I podczas jazdy po prostu czuć ten luz. I mam nadzieję, że to jest od tego. Także wymienię sobie sanki, wymienię sobie tą łapę skrzyni. Już sobie pod skrzynię podłożyłem deseczki, żeby mi po prostu nie opadła za bardzo na dół. Odkręcę parę śrub i sanki mi powinny wyjechać. Wahacze tak samo odkręcę dopiero jak opuszczę sanki, bo te śruby po prostu nie da rady wyciągnąć, jak są sanki przykręcone. Także trzeba je opuścić, wtedy odkręcamy wahacze i sanki powinny nam wyjść. Mam nadzieję, że wyjdzie to bez problemu. Dobra, także działam, ale zaczyna padać, także idę schować się do garażu i poczekam, aż przestanie padać. Muszę jeszcze przy okazji odpowietrzyć sprzęgło. Jest zapowietrzone i to, szczerze mówiąc, bardzo przeszkadza podczas jazdy, bo trzeba pedał sprzęgła odciągać nogą od podłogi. Także sobie to wszystko teraz od razu zrobię. Także na dworze się troszeczkę rozpadało. To pokażę Wam, jakie hamulce chcę włożyć naprzód. Jest to zacisk z Audi A6 C6 z tarczą 320 i oryginalne zwrotnice z S4, tylko że trzeba wprasować do nich łożysko. I ogólnie chciałbym dać je do piaskowania, ale pierw zobaczę, czy pójdzie to szczotką drucianą na flexa. No jak dobrze wiecie, chyba flex to jest moje ulubione narzędzie. Co do zacisków, są w bardzo dobrym stanie, chyba raczej nie trzeba będzie ich regenerować, ale na pewno je pomaluję sobie i wyczyszczę. Co do tarcz, no wygląda jak wygląda. Dam do przetoczenia. Jest troszeczkę pordzewiała, leżała na dworzu dość sporo.
No nic, także czekam, aż przestanie padać, działam dalej ze sankami. Wracając do tych hamulcy, docelowo chciałem założyć 345 tarczę albo 360 na tyle 300, tak jak już wspominałem wcześniej. No i nic, czekam dalej. No i niestety dalej pada, także możemy sobie trochę pogadać. Nie wiem, czy widzieliście na Facebooku, ale zamierzałem sprzedać Audi. No niestety jest w życiu tak, że niekiedy są takie chwile, że trzeba sprzedać coś, żeby zacząć od nowa drugie. Ale na szczęście udało się wszystko ogarnąć w terminie. <clears throat> I Audi na chwilę obecną zostaje. Choć miałem tam dwóch kupców i byli bardzo zainteresowani zakupem. Myślę, że <clears throat> już nie dojdzie do takiej sytuacji, że będę planował ją sprzedać. Nawet jeżeli ją skończę, choć jak to mówią, że prawdziwego projektu nigdy się nie kończy. Co by tu dalej powiedzieć? No Audi nie sprzedaje, także możecie dalej subskrybować, dalej lajkować kanał i stronę na Facebooku. Macie link w opisie. Dobra, czekam dalej, aż przestanie padać i działam. Za 2 tygodnie zlot. Za 2 tygodnie zlot. Półtora można nawet powiedzieć. Ale wy pewnie to będziecie oglądać w sobotę. Także za tydzień w Pawlikowicach zlot Audi, który organizuję razem z Adamem z Łódzkich Zlotów Audi. Także zapraszam Was wszystkich. Link do wydarzenia tak samo będziecie mieli w opisie. I widzimy się za chwilę. Także wahacz już mam odkręcony. I to, że opuściliśmy sanki, to jesteśmy w stanie wyciągnąć tą śrubę. Muszę sobie tu ją jeszcze odciągnąć kluczem na dół. Czekajcie chwilę. O, dobra, wyszło. I teraz kolejny wahacz. Jeszcze dwie śruby z przodu od sanek i wyciągamy je. Dobra, wahacze mam odkręcone. Teraz muszę poluzować, tutaj jest śruba od sanek. I muszę poluzować jeszcze te dwie śruby od mocowania silnika. Tutaj na tym trzyma się łapa silnika. Dlatego muszę je tylko poluzować, żeby czasami ich nie odkręcić w całości. Tą śrubę muszę odkręcić całkowicie i po prostu wysunąć spod tego sanki do tyłu. Także wyciągam. Powinny wyjść. Mam nadzieję, że bez problemu.
No i jednak było trochę problemów, ale ogarnąłem. Są już luźne. Muszę tylko je wyciągnąć spod auta. Zobaczymy, czy mi się uda. Sorry, że tak nagrywam, ale zapomniałem wziąć statywu. Tam się jeszcze trzyma na czymś. Chyba na wahaczu się oparło. No a jak? O. I lecimy spod auta. Dobra, nie będę tak chaotycznie nagrywał. Wyciągnę je i wam pokażę. Dobra, mam już je na wierzchu. I czym te sanki się różnią od V6? O, różnią się tymi mocowaniami. W V6 to mocowanie jest takie samo jak to. I dlatego wtedy, nie wiem czy pamiętacie, downpipe nie chciał mi wejść, bo łapa szła tak. A w V6 idzie tak. Także odkręcam teraz tamte sanki od starego silnika, od dawcy i zakładam tutaj. Dobra, mam te sanki. No i niestety znowu zaczęło padać. Przewrócę je sobie do góry nogami razem ze skrzynią i silnikiem. A szczerze mówiąc, no tak. Ona się tylko trzyma na wahaczach i na łapach od skrzyni. Ta łapa będzie mi potrzebna. Ale zajebane tym wszystkim. Dobra, także mam teraz wszystko na wierzchu. Trochę ciężko było to przewrócić. Aż słońce wyszło. To co? Odkręcam wahacze. Odkręcam łapę. No. I wyciągam sanki. Dobra, mam łapę silnika. Wyczyszczę ją i przykręcę ją do tej skrzyni, co mam w aucie. Syf straszny.
Dobra, wyczyściłem sobie już łapę. Ile mogłem, tyle wyczyściłem. I przykręcam do auta. No i niestety okazuje się, że łapa skrzyni nie pasuje. Także szczerze mówiąc nie wiem, co mam teraz robić. Czy zakładać stare sanki, zrobić wszystko tak jak było, czy wywalić skrzynię. Wywalić skrzynię, trzeba walić dyfer. Szczerze mówiąc, dużo roboty teraz już nie ma, skoro nie ma sanek. I na pewno jest wszystko wygodniej zrobić. Ale czy na pewno? Kurde. Będę chciał wymienić skrzynię, to będę musiał wymienić jeszcze zwrotnicę. A tak jak wam mówiłem wcześniej, za półtora tygodnia jest zlot. I czy ja się z tym wyrobię. Także wywalam skrzynię. Auto poniosłem dużo, dużo wyżej, żeby mieć lepszy dostęp do wszystkiego i muszę odkręcić półośki, wał i odkręcić całą skrzynię. Dobra panowie, skrzynię mam już luźną. O, tylko trzeba ją teraz wyjąć. Myślę, jak to zrobić. Chyba sobie coś tutaj jeszcze podłożę pod skrzynię. Po prostu ją wysunę. To mi spadnie na coś tutaj. Żeby nie uszkodzić sprzęgła. A tak to jest luźno. Tutaj mam ją na lewarku. No dobra, czas ją wyjąć. Skrzynię już wyciągłem, jednak nic tu nie podkładałem. Jakbym coś podłożył, to bym po prostu jej później nie wyjął spod auta. Skrzyni nie ma, leży sobie na glebie. Teraz muszę coś wykombinować, żeby ją po prostu stąd wyciągnąć. I nie wiem, czy nie zdemontuję po prostu jednej zwrotnicy. Ale dzisiaj to już po prostu nie mam siły, sprzątam ten bajzel, zaczyna znowu padać. I będę działał jutro. Tutaj musiałem rozpierdzielić tą osłonę, bo tak blisko był downpipe, że nie miałem jak po prostu tego odkręcić. Po prostu potukłem tą osłonę na przegub. Trochę fuszera, no ale <laughs> nie miałem wyjścia. Dobra, także widzimy się jutro. Na razie. Mówiłem już wam, że nie lubię tych imbusowych nakrętek śrub od przegubów. To jest właśnie efekt.
Śrubę sobie odkręciłem. Teraz wszystko rozbieram po kolei. Biorę się za czyszczenie i malowanie. Także lecimy. No dobra, sanki sobie wykręciłem. Muszę teraz wyczyścić, pomalować. Ale pierw muszę wykręcić jeszcze skrzynię. I takie znalezisko znalazłem w tym syfie. Nasadka ósemka. O, jeszcze coś tu jest. Kamień. Kamień? Kamień. Jest trochę piachu. No. Trochę niewygodnie lewą ręką. Dobra. Nie ma czasu na zabawę. No i skrzynia jest wyjęta. Dużo mnie czeka czyszczenia z tego co widzę. Wypadła mi jedna półośka. Ale to akurat jest szczegół. Dobra, biorę się za czyszczenie. Już mam trochę wyczyszczone. W takich zakamarkach sobie po prostu wyczyszczę to śrubokrętem, bo jechałem czymś takim. W miarę sprawnie to poszło. Został mi jeszcze środek, ale środek to raczej wyczyszczę ropą. Bo tutaj troszeczkę zacząłem, ale zaczęło mi się mazać. Także wyczyszczę to ropą i pędzelkiem. Łożysko przełożę z tamtej skrzyni, bo jest nowe. No dobra, to czyszczę. Skrzynia już jest ogarnięta, wyczyszczona, pomalowana. Czekam teraz na znajomego, żeby pomógł mi ją wsadzić do samochodu. I na dzisiaj będzie koniec. Także skrzynia już siedzi. Trochę się męczyliśmy, ale daliśmy radę ją włożyć. Dzięki, Dawid, za pomoc. A jak chcecie więcej odcinków, to subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Na razie, hej.